Generalnej miejsce trzecie, tysiąc dziewięćdziesiąt osiem punktów. Przewaga wynosząca osiemdziesiąt dwa oczka nad Daiki Ito. No i nie jest wykluczone, że jak i druga seria mu nie pójdzie, to i to, jeżeli nie całą, to znaczącą część tej straty dzisiaj nadrobi i przybliży się do trzeciej lokaty na podium w klasyfikacji generalnej. Kamil Stoch może być spokojny, jeśli chodzi o potencjalny atak ze strony Thomasa Morgensterna. Austriak bowiem nie awansował do drugiej serii. A teraz popatrzmy na skok Koflera. Będzie liderem! Będzie liderem! Kapitalna próba! Ależ wyfrunął z progu. Nie było telemarku zaznaczonego, ale sto trzydzieści trzy metry w tej serii zdecydowanie najdalej. Rune Velta skoczył sto dwadzieścia siedem metrów. No a teraz Andreas Kofler, który no, będzie pewnie nowym liderem. No, klapnął na zeskok. Będą to odjęte punkty od noty za styl, ale łączna ocena dwieście dziewiętnaście i osiem dziesiątych.